Hej, tu Sidikej. Po dłuższej przerwie wróciłem do Once Human i muszę przyznać, ta gra wciąż mnie zaskakuje. To darmowy survival, gdzie kosmiczna substancja zmieniła świat w koszmar pełen mutantów. Już pierwsza cutscenka wprowadza cię w mroczny klimat, a budzenie się w laboratorium to dopiero początek przygody. W trakcie tutorialu spotykasz bossa, który wprowadza cię w mechanikę walki. To gigantyczna, wyschnięta sylwetka z mechaniczną głową przypominającą konstrukcję antenową. Jego ataki są ciekawe, ale sam boss nie jest szczególnie wymagający. To raczej wprowadzenie w świat gry niż prawdziwe wyzwanie. A teraz coś specjalnego. Autobot. Tak, to naprawdę autobus na hydraulicznych nogach. Jego słaby punkt to w zasadzie nogi oraz tylna oś, więc skupcie się na nich, ale uważajcie też na jego kopnięcia i ogłuszający klakson, bo po zebraniu tego, co ma w środku, jak już sobie wstanie, to na was nakrzyczy i przyciągnie niekoniecznie chcianą uwagę. Czas na podstawy przetrwania. Zbieranie surowców jest kluczowe. Drewno, kamień, metal, każdy materiał się przyda. Zbierajcie systematycznie, bo to jest kluczem do waszego przetrwania i nie spędzaniu potem tygodni na grindowaniu potrzebnych surowców, by przejść dalej. System budowania jest bardzo prosty. Klikamy B, wybieramy, co potrzebujemy zbudować, pokazuje nam podświetleniem takim niebieskim, jak tutaj widzicie, i klikamy lewy przycisk myszy, jeżeli mamy oczywiście wystarczające surowce. Jeżeli coś tam akurat stało, to jakieś drzewo czy kamień, to po prostu to zepsuje. Bardzo przyjemne jest także strzelanie z broni. Po prostu czuje się tą broń i czuje się, że ona ma jakąś moc, ma jakiś tam odrzut, ale zbieranie skrzynek, Boże, jakie to jest satysfakcjonujące i to wysadzanie, możliwość rzucania przeciwników najróżniejszymi, no może nie cegłami, ale na pewno możliwość rzucania ich beczkami, czy wejście do jakichś losowych pomieszczeń, nagle to się okazuje jakimś popierdzielonym budynkiem, który stwierdza, że chce się z nami bić. To jest piękne. Tak samo jazda na motocyklu jest bardzo przyjemna, bardzo ułatwia samą podróż, jak i ją przyspiesza. Po prostu. No a teraz będziemy wchodzili na naszego pierwszego bossa. A naszym pierwszym wyzwaniem tak naprawdę jest Ravenous Hunter z potężnym Gatlingiem, w który no tak naprawdę jest pierwszym takim pełnoprawnym bossem, bo ten Siren Head, jak ja go nazywam, może i był pierwszym, ale on jest tutorialowy, więc ja go nawet nie kwalifikuję jako bossa, tylko jako taki przedsmak tego, co ta gra oferuje. Boss, który ma de facto trzy fazy. Jeżeli ktoś nie grał, to może ja ich nie będę zdradzał, ale warto się rozglądać po pomieszczeniu, z nim walczymy, ponieważ są tam rzeczy, które mogą nam pomóc w tej walce. Może nie na podstawowym, ale na pewno na tych już trudniejszych etapach Do zdobycia lepszego wyposażenia przyda się ta informacja. I tak oto w 4 minuty pokazałem wam świat Once Human, gdzie przetrwanie to dopiero początek przygody. A jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Link do gry znajdziecie oczywiście w opisie, znajdziecie ją także na Steamie. A jeżeli będziecie chcieli zobaczyć jakąś dłuższą serię bądź odcinki, dajcie znać w komentarzu. Strzała.